Bydgoska Wyspa Młyńska z młynami Rothera zaliczona do nowych cudów Polski. Bydgoszcz informuje. Plebiscyt magazynu National Geographic Traveler Cuda Polski dwa tysiące dwadzieścia trzy rozstrzygnięty. Wzięło w nim udział ponad sto dwadzieścia trzy tysiące głosujących, którzy w każdym z szesnastu województw wybierali nowe turystyczne cuda Polski. To oni zdecydowali, że wśród laureatów znalazła się Wyspa Młyńska z młynami Rothera. Konkurencję w naszym regionie stanowiły skansen w Kłóbce i znajdujący się w Wielkiej Nieszawce Olenderski Park Etnograficzny. Jak pokazuje historia wcześniejszych edycji plebiscytu, nowe cuda Polski znajdują się szybko na mapie wakacyjnych planów Polek i Polaków.
Wszystkim sympatykom tego miejsca, którzy oddali na nie swój głos, serdecznie dziękujemy. Dziś Wyspa Młyńska to miejsce rekreacji w pięknym otoczeniu, w samym sercu miasta. To miejsce sportów wodnych na rzece Brdzie. To także miejsce kultury dzięki oddziałom Muzeum Okręgowego oraz licznym wydarzeniom plenerowym. Dzięki rewitalizacji Młynów Rothera oraz bogatej, stale rozwijanej ofercie tej instytucji, Wyspa Młyńska stała się obowiązkowym punktem programu wszystkich wizyt turystycznych do naszego miasta. Dlatego serdecznie zapraszam do Bydgoszczy i do odwiedzenia nie tylko tego miejsca, ale także do skorzystania z szeregu innych ciekawych bydgoskich atrakcji.
Czytaj więcej na w w w kropka bydgoszcz informuje kropka p l.